Historia Turkmenistanu sięga starożytności, gdy tereny te były zamieszkiwane przez różnorodne plemiona i ludy koczownicze. Już w epoce brązu, około 2000 lat przed naszą erą, na obszarze dzisiejszego Turkmenistanu rozwijała się cywilizacja określana jako Baktryjsko-Margiański Zespół Archeologiczny, w skrócie BMAC. W oazach w dolinach rzek Amu-Darii i Murgab powstawały pierwsze miasta i centra handlowe. Ważnym ośrodkiem tej kultury była Margiana, której ruiny można znaleźć w Gonur-Depe. Gonur-Depe jest często nazywane miastem zaginionych cywilizacji ze względu na swoje imponujące rozmiary i zaawansowaną architekturę, która była unikalna w tamtych czasach. W VI wieku przed naszą erą tereny te znalazły się pod panowaniem Imperium Achemenidów, a później Aleksandra Wielkiego, który włączył je do swojego imperium. Po jego śmierci obszar Turkmenistanu wszedł w skład państwa Seleucydów, a następnie Partów, którzy stworzyli potężne imperium, kontrolujące Jedwabny Szlak. Arsakes, król Partów władający w III wieku przed naszą erą, założył stolicę w Nisie, która obecnie jest stanowiskiem archeologicznym na przedmieściach obecnej stolicy Aszchabadu, wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jednak rząd Turkmenistanu utrudnia badaczom dostęp międzynarodowym zespołom badawczym pod pretekstem ochrony dziedzictwa kulturowego. W średniowieczu Turkmenistan był ważnym punktem na Jedwabnym Szlaku, który łączył Chiny z Europą. Miasta takie jak Merw, dzisiejsze Mary, stały się ośrodkami handlu, nauki i kultury. Merw, zwany także Perłą Wschodu, był jednym z największych miast świata w XI i XII wieku. Stanowił on centrum islamskiej cywilizacji, nauki i filozofii. W czasach swej świetności Merw miał system wodociągowy, który dostarcza wodę do całego miasta, co było niezwykłym osiągnięciem technologicznym w tamtym okresie. W VIII wieku tereny te zostały podbite przez Arabów, co doprowadziła do islamizacji regionu, która utrzymuje się do dziś. W kolejnych wiekach kontrolę nad Turkmenistanem przejmowały różne dynastie, m.in. Seldżucy. Seldżucy, pochodzący z turkmeńskich plemion koczowniczych, stworzyli potężne imperium obejmujące większość Bliskiego Wschodu. W XIII wieku region został zniszczony przez najazdy mongolskie pod wodzą Czyngis-chana podczas jego kampanii zachodniej. Miasta takie jak Merw zostały doszczętnie zniszczone, a ludność wymordowana. Po upadku Imperium Mongolskiego tereny te znalazły się pod panowaniem różnych chanatów, w tym chanatu Chorezmu.
Turkmeni, którzy dali nazwę współczesnemu państwu, są narodem tureckim, który wykształcał swoją tożsamość wiekami w okresie średniowiecza. Żyli głównie w plemionach koczowniczych zajmujących się hodowlą zwierząt, handlem i rzemiosłem. Ich kultura była silnie związana z tradycjami nomadycznymi, a także z islamskimi wierzeniami i zwyczajami. Tradycyjne turkmeńskie dywany są tkane ręcznie i mają unikalne wzory charakterystyczne dla poszczególnych plemion. Dywany te są tak cenione, że ich wizerunki znajdują się na fladze narodowej Turkmenistanu. Są one także zarzewiem powstawania teorii spiskowych zakładających, że to Turkmeni, a nie Kolumb odkryli Amerykę przez ich podobieństwo do tkanin inkaskich. W XVIII i XIX wieku Turkmeni stali się znani jako nieustraszeni wojownicy i handlarze niewolników. Ich plemiona takie jak Tekke, Jomut i Ersari rywalizowały między sobą, a także z sąsiednimi ludami o kontrolę nad ziemią i zasobami. W XIX wieku Turkmenistan stał się celem ekspansji Imperium Rosyjskiego w ramach tzw. Wielkiej Gry między Rosją a Wielką Brytanią o kontrolę nad Azją Środkową, zakończonej finalnie w 1885 roku przez podpisanie układu w Petersburgu. Rosjanie zaczęli stopniowo podbijać tereny zamieszkałe przez Turkmenów. Mimo początkowych trudności, w 1881 roku po dwumiesięcznej bitwie pod Göktepe Rosja ostatecznie podporządkowała sobie Turkmenistan, włączając go do Turkiestanu, regionu zarządzanego przez gubernatorów rosyjskich. Bitwa pod Göktepe była jednym z najbardziej dramatycznych starć w historii Turkmenistanu. Forteca broniła się dzielnie. Skala strat po stronie obrońców szacowana jest na 35 tysięcy ludzi. Pod panowaniem rosyjskim Turkmenistan przeszedł znaczące zmiany. Budowa kolei transkaspijskiej ułatwiła komunikację i handel, ale jednocześnie wprowadziła kontrolę rosyjską nad lokalną gospodarką. Tradycyjny styl życia Turkmenów został zakłócony, a ich plemiona poddano represjom. Po rewolucji październikowej w 1917 roku Turkmenistan stał się areną walk między bolszewikami a białogwardzistami. W 1924 roku utworzono Turkmeńską Socjalistyczną Republikę Radziecką jako część Związku Radzieckiego. Okres radziecki przyniósł industrializację, kolektywizację rolnictwa i rozwój infrastruktury, ale również represje polityczne i kulturowe. Tradycyjny styl życia Turkmenów został niemal całkowicie zniszczony, a islamskie instytucje religijne były prześladowane przez rusyfikację lokalnych elit oraz ateizm państwowy.
Jednocześnie rozwijano edukację i służbę zdrowia, co poprawiło standard życia większości mieszkańców republiki. Podczas II wojny światowej na front poszło około 180 tysięcy Turkmenów, co stanowiło 10% ludności całej republiki. Pośród nich znajdował się dziadek wieloletniego prezydenta, już niepodległego Turkmenistanu Gurbangułego Berdimuhamedowa. W latach wojny zginęło około 100 tysięcy mieszkańców republiki. Orderami i medalami nagrodzono 78 tysięcy wojskowych, a 112 Turkmenów otrzymało elitarny tytuł Bohatera Związku Radzieckiego. Do republiki ewakuowane były także przemysł i instytucje państwowe, instytucje naukowe. W czasie II wojny światowej Turkmenistan był jednym z kluczowych dostawców bawełny i ropy oraz koni, których wysłano ponad 20 tysięcy. Turkmenistan stał się także jednym z centrów logistycznych dla zachodniego Lend-Lease przybywającego z terytorium Iranu. Część Turkmenów służących w Armii Czerwonej, wziętych do niemieckiej niewoli, podjęło się współpracy z III Rzeszą, czego owocem był sformowany przez Niemców w 1942 roku Legion Turkiestański. Składał się on z jeńców pochodzących z Azji Centralnej, w tym oczywiście Turkmenów. Podczas wojny przez jego szeregi przewinęło się około 80 tysięcy żołnierzy. Niewielkie liczby Turkmenów walczyły także z powstańcami warszawskimi. Znajdowali się oni w drugim oddziale pacyfikacyjnym, który był wydzielony z 111 Pułku Wschodnio-Muzułmańskiego pod dowództwem Wernera Scharenberga oraz wśród Dirlewangerowców dowodzonych przez majora SS Franza Liebermana. Po wojnie w 1948 roku w Turkmenistanie miało miejsce silne trzęsienie ziemi, na skutek którego zginęło 160 tysięcy ludzi, głównie ze stolicy, Aszchabadu. To więcej niż podczas II wojny światowej. W latach 70. i 80. Turkmenistan słynął z wydobycia gazu oraz zbioru bawełny, który od lat 60. do 80. zwiększył się z 0,36 milionów ton do 1,3 milionów ton.